Cześć, witajcie, jestem Anti, a wy jesteście na kanale Anti__PJK. W dzisiejszym odcinku wyruszymy na kolejną serię przygód. Jak widzicie, Artur został już przebrany i po ogoleniu go w ostatnim odcinku wygląda już jak prawdziwy rasowy kowboj. Czego już zapomniałem dodać w ostatnim odcinku, mamy tutaj domino. No, może jedną partyjkę zagramy przed wyruszeniem do Valentine.
Dominoes, anyone?
Oh, I won't be taking my eye off you this time.
I'm watching you like a hawk, Matthews.
What are you insinuating? I am a man of honor.
You're a con man.
Pretty hard to cheat at dominoes.
You can cheat at anything.
Well, that might be the nicest thing anybody's ever said to me.
No i zobaczymy. Powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, jak się gra w domino. Bodajże zaczynało się od tego. Połóż kostkę. Coś mi tutaj nie idzie. Nie da się ułożyć tej kostki.
Let's see whose luck is in.
Jakoś to idzie póki co.
No, not me.
There's something up with that doctor in Valentine. Just can't put my finger on it.
Huh, yeah. Ain't this fun?
Nothing for me.
All right, down. Nothing passed.
No i chyba wyjdzie na to, że przegramy.
No, I'll have to pass.
Past me.
Good.
Chyba mamy remis.
Too bad I'm all sold out of points for you.
Nie, wygrałem. Nie, przegrałem. Wychodzi na to, że przegraliśmy.
Betsy and I would play this for hours back in the day.
No trudno.
I remember. I think she might have even taught me to play.
Weźmy się za to, co jest naprawdę ważne.
You know, you might be right.
Powróćmy do naszej mapy i wybierzmy się w podróż do Valentine.
A lifetime ago.
Sure feels like it.
Jak widać, tu nam się pojawił znaczek zapytania, ale to już zrobimy przy okazji
Okay, boy.
Why don't you sit, Arthur?
następnym razem.
Yeah.
Tak jak już mówiłem i powtarzać pewnie jeszcze nie raz będę, no, przyroda jest zadziwiająca w tej grze. Aczkolwiek kiedyś wyglądało to troszeczkę lepiej. No ale co poradzić. Słychać, jak indyczki nam gruchają tutaj. Widok na góry i tak jest wciąż oszałamiający. No chyba że wyciągniemy lornetkę. Może napełnimy sobie naszą zabójczą precyzję. Użyjemy nasz tytoń do żucia.
Yeah.
No i pomalutku, pomalutku docieramy do celu.
That queasy feeling you've been having?
Jak widać, od razu nam się pojawiło parę innych możliwości w okolicy.
Think that's 'cause there's so many O'Driscolls about.
Tu możecie też zwrócić uwagę. Jest jakaś biała poświata, to też będzie jakaś misja. Mamy tutaj rusznikarza.
Hotel. No i parę innych ciekawych miejsc. Jakiś sklep z medykamentami.
Why don't you watch it?
O, widać, że tubylcy nie są dość ochoczo nastawieni co do nas.
Hello, mister.
Przywitajmy się. O, bezczelnie nas olał. A tu panowie będziecie milsi.
Howdy, fellers.
O, no, jak widzicie, pojawiła nam się jeszcze możliwość okradni. No ale wchodzimy do naszego salonu i zobaczymy, co się będzie tutaj dzisiaj wyprawiało.
Arthur! Arthur, come here. Come here, come here, come over here. I want you to meet our friends.
Pleased to meet you.
Well, ain't you just the toughest teak mountain man?
Oh, you be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy cat.
Exactly. Yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur?
Whatever you say. How much you cost, anyway?
Well, ain't that a nice way to talk to a lady?
Oh, I didn't know I was talking to a lady.
Excuse me.
Well, I must say, you got a fine way with the women, amigo.
Yeah, regular dandy and a charmer. Where's Bill?
Oh, man. I dread to think about it. Hey, hey, hey.
Nasz Artur chyba nie do końca dobrze ocenił sytuację w
You about to kiss that guy or punch him?
Oh, and we have our hands.
stosunku do pań, ale już szykuje nam się tutaj mała bitka. No i zwróćcie uwagę w pierwszej osobie, jak wygląda ten tryb walki.
Who do you fellas think you are?
No jest to coś niesamowitego.
Ain't there no man in this saloon?
Jak już mówiłem, mamy tutaj dużo lepszy tryb walki wręcz niż było to w przypadku GTA 5. O, myślę, że znajdzie się nam tutaj jakiś godny rywal.
Yeah, I get by that
I'll kill you, you son of a bitch.
Oh, he ain't getting up from that. Arthur, give Javier a hand over there.
Hey, tough guy.
No i nas przechwycił.
You want some too?
O, na to liczę.
Come on, pretty boy.
Pretty boy, you're kidding me. Pretty boy?
I'll crack your damn skull open.
You can't be the bestest.
You okay there, Arthur?
Yeah, I got this son of a bitch.
Good. Show 'em how we do it, Valentine! All right. All right.
Handle that pea brain, Morgan.
O, chyba pomalutku obrywam. No nie jest łatwo, powiem szczerze, nie jest łatwo. Dostaję baty. Przynajmniej takie mam wrażenie.
You're going down in the mud.
No, dalej, stary. No, gra jest dość brutalna.
Hey, come on, stop that! Stop! Stop! Please! Please! I beg you, stop. Come, sir. You won the fight already. Surely that's enough.
Troszkę mi się buźka od błota upierdzieliła.
What business is it of yours?
No business, sir, but please, I beg you.
Ale myślę, że nie jest tak źle. Najważniejsze, że wyszliśmy z tego cało.
Making new friends again, I see, Arthur.
Look who we found sniffing about.
Josiah Trelawney.
The very same.
Well, well, I thought you'd gone to New York.
And miss all this glamour. You must be joking.
How are you?
Well, quite well indeed. I went to Blackwater looking for you gentlemen. You're not very popular there, it seems. Ah, Javier and Charles. I've missed you. And Bill looking as well as can be. Gentlemen, always a pleasure.
You're right. We ain't too popular in Blackwater.
We left a lot of money there.
And young Sean, it seems.
Sean, you found him.
Yes, I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving.
Well, if we step foot in Blackwater...
Well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try.
Yeah, of course.
It's you they want, Dutch.
Always is. Charles, go find out what you can, carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Join them when you're ready.
What about me?
Well, exactly. What about you?
What does that mean?
Oh, Bill, come on.
No i bitkę mamy już za sobą. Możemy się trochę bardziej rozejrzeć po Valentine.
Howdy, mister. You new in town?
Mamy tu sklep spożywczy.
I have an assortment of hunting bait and tools if you haven't noticed. Worms and crickets by the front door, and don't miss the scent blocker by the back window. Big Tommy's still in a bad way from that fight.
No i możemy tutaj sprzedać, jak i zakupić artykuły. Myślę, że do sprzedaży nie mamy zbyt wiele. Zapasy, remedia, amunicja, wędkarstwo, polowanie. Sprawdźmy amunicję, to na pewno nam się przyda. Kupimy sobie wszystko, co będziemy tylko w stanie. Mamy zapach maskujący w dalszej części. Jeszcze poblokowane, mamy dużo rzeczy, nie będziemy teraz tego nad tym się zbytnio rozdrabniać.
Now, let me have a look.
All right, have a think about it.
Przejrzyjmy, co tu jeszcze w Valentine jest ciekawego.
Come on.
Tu jest nasz hotel.
Hello, welcome.
Wynajmij pokój, zamów kąpiel.
Here they're trying to reform
No, wykąpmy się po takiej walce.
You arrange a bath for boy.
I got someone warming it up for you already.
Na pewno nam się przyda.
Just head down the corridor there.
Szybka kąpiel.
God.
Hello there. Open your eyes.
Ciekawa sprawa, jak to było tak naprawdę. Czy ludzie się faktycznie kąpali po hotelach w tamtych czasach, czy raczej nie było z tym problemu?
Justice will be served in this town today.
Jeśli ktoś ma pojęcie na ten temat, bardzo bym prosił, żeby dał znać w komentarzu, jako ciekawostka taka.
No i korzystając z chwili, zachęcam do subskrypcji tego kanału, jak i do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem. Weźmy szybką kąpiel i powróćmy do naszego obozu. Wyszorujmy głowę najpierw. <clears throat> Szoruj, szoruj. Takim taplaniem w błocie przydać się na pewno.
Would you like someone to take over for you?
Oh, sounds good, yeah.
Czemu nie? Kto bogatemu zabroni?
Thanks.
You can just leave it to me now. You let me know if you need anything, all right?
Niech nam wyszoruje rękę.
I'll be out of your hair in no time.
My dog Copper used to take baths with me when he was alive.
Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w tym momencie nam nie tłumaczy.
Oh, I'm not sure what to make of that.
Co uważam za niezły błąd ze strony Rockstars. O, wyszoruj nam nóżki, panienko.
Let me know if I'm scrubbing too hard, okay?
So how's it going?
Yes, not too bad.
You might be the friendliest person I've met in this town.
And that sure doesn't surprise me about this place.
No, została nam prawa ręka, prawa noga. Zobaczymy, czy nam się odblokuje jakaś jeszcze inna możliwość.
Number of times I nearly died the past few weeks, you wouldn't believe.
I wouldn't want that for anyone.
No, widać, że najprawdopodobniej to już by było na tyle co do możliwości kąpieli.
Aren't you so glad you dropped by?
Ale jesteśmy już mocno wyszorowani, cali czyści.
All right, I think I'm good.
Staliśmy jeszcze buziaczka w czółko, także możemy się brać za dalsze podboje amerykańskich ziem.
It was nice meeting you.
You can stay another night if you want.
O, jak widzicie, czysty, ogolony, cud miód malina.
Thank you.
Come on, try and help people. I do all I can manage.
No, może korzystając z okazji, zobaczymy, co tu pan by chciał.
Are you doing all you can? Huh? Use your strength to help the weak. Oh, it's you. Hello, sir.
Hey, mister. Well, you're just full of charity, ain't you?
I'm just trying to help where I can, sir.
Or interfere.
You would have killed that man.
What I do is none of your damn business, okay?
Okay, okay. <coughs> Okay, sir. <coughs> Come on, please. Please, somebody, be generous. Show you care. Come on, please, somebody. Give more. Please. Prove we ain't a land of savages. Prove we're here for each other.
No myślę, że jeżeli ktoś będzie chciał sobie to dokładnie przeczytać, zrobię sobie w tym momencie pauzę. Nie będziemy już tego przedłużali.
It is in giving that we receive the true gifts of life that are eternal.
I jedziemy dalej.
So give generously, for that is what this country needs, to help each other. Come on.
Jest tu chłopiec z gazetami.
Give a fella a nickel. Give me a dime. Give me something.
Rusznikasz.
All right, stranger. Well, new marksman in town. Welcome.
Za wiele pewnie też nie będziemy mogli kupić.
Oh, wait. You're that fellow who had a fight with Tommy outside of Smithfield's?
Poza tym pieniążki nam się pomalutku kończą.
Yep.
People are still talking about that fight.
Aczkolwiek
I ain't.
Yeah, fair enough.
możemy przejrzeć, co tutaj ciekawego nas czeka.
Neither's Tommy. Anyway, how can I help you today?
O, jest parę krótkich broni. Troszeczkę dłuższe bronie, może nie troszeczkę, już długa broń. No i są również coś na zasadzie snajperki, dubeltówka. Także no, mały asortyment, bo mały, ale jest. Za wiele tego nie ma w trybie fabularnym, co prawda.
Well, all right.
Now, let's have a look. Thank you. Really.
How are you? I just want to get a drink.
No i pozostał nam jeszcze sklep z medykamentami, apteka, lekarz, ciężko określić.
Welcome, sir. You new patient? Customers love the gum.
Sprawdźmy, jak to nazwali na mapie.
Muszę wyjść z obiektu.
You're in need of some energy. See you another
Lekarz.
time. Don't reckon there's anything more I can do for Tommy. Just one punch too many.
No i mamy tutaj różne specyfiki, które dodadzą nam wytrzymałości, odporności oraz wspomogą nasz sokoli wzrok razem z zabójczą precyzją.
Now, let me just look in here. Thank you.
Jest tu również poczta.
Hey, move it!
Niżej troszeczkę. Mamy kolejny salon, ale tym się zajmiemy w kolejnych odcinkach.
Get up.
A korzystając z chwili, chciałbym Was zachęcić do subskrybowania mojego kanału, kliknięcie dzwoneczka oraz zostawienia łapki w górę pod filmikiem. Bardzo mile są również widziane wszystkie Wasze komentarze z opiniami, z tym, co mógłbym poprawić, w jaki sposób polepszyć moje filmy. A ja na obecną chwilę z Wami już się żegnam.
Yeah.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Strzałeczka!